No dobra, słuchajcie tego. Pinterest właśnie odpalił pierwszą w historii akcję ratowania estetyki internetu. Nie, nie chodzi o politykę ani gospodarkę. Chodzi o estetykę. Artyści lamentują: pomocy! AI zalewa mój feed moimi własnymi klonami, tylko że w pastelach. A AI na to swoim zimnym, mechanicznym głosem: nie mam uczuć, ale czuję się urażony. I wtedy wchodzi Pinterest, cały na biało, i mówi: spokojnie, mamy filtry, możecie sobie wyłączyć treści AI. I tak, moi drodzy, zaczęła się nowa era. Z jednej strony mamy ludzką kreatywność, a z drugiej algorytmy, które rysują lepiej niż ja w podstawówce. I to szybciej, niż zdążę zaparzyć kawę. Teraz każdy obrazek od AI ma etykietkę stworzone przez sztuczną inteligencję, a użytkownicy klikają mniej AI proszę, jakby zamawiali burgera bez cebuli. Czy to koniec? Absolutnie nie, to dopiero początek. Może w końcu internet złapie oddech między jednym promptem a drugim. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach, zostawcie suba i do następnego.